W wydarzeniach dwadzieścia cztery czas na najnowszą prognozę pogody. Z nami jest Paulina Mabiala-Czarkowska. Dzień dobry.
Dzień dobry.
No właśnie, ten Dzień Wszystkich Świętych, Święto Zmarłych, jak niektórzy je nazywają. Tutaj z niepokojem patrzymy w niebo, no bo po prostu będziemy na świeżym powietrzu, będziemy jeździć też na cmentarze, zatem ta dobra pogoda jest nam zwyczajnie potrzebna.
I będzie na przeważającym obszarze naszego kraju bez opadów deszczu.
I będzie. Dobra informacja. Mhm. To najważniejsze chyba.
Opady, też tak myślę, opady deszczu tylko w północno-zachodniej części, gdzieś w okolicy Niziny Szczecińskiej, ale na pozostałym obszarze powinno być sucho. Pomimo tego większego zachmurzenia, nadal możliwe przejaśnienia, czyli będzie i przede wszystkim będzie ciepło, bo temperatura do nawet osiemnastu stopni. Więc ten pierwszy listopada rzeczywiście nam się uda. Parasole w największym obszarze możemy odłożyć w kąt. Ręce będziemy mieć i tak zajęte czymś innym.
Zdecydowanie.
<laughs> Przejdźmy teraz do map i sprawdźmy sytuację obecną w Europie. A nad Europą krążą liczne fronty atmosferyczne, które psują tą pogodę, niosąc ze sobą dużą dawkę wilgoci, duże zachmurzenie i też opady deszczu. Ale już w piątek pogodę będzie poprawiał wyż z nad Karpat. I właśnie to on sprawi, że troszkę więcej tego słońca do nas przyjdzie. Gdzie będzie najcieplej? Jutro najcieplejszą stolicą będzie Rzym, dwadzieścia jeden stopni. I taką samą wartość zanotujemy w Lizbonie, ale oba te miejscowości, oba te stolice będą niestety pochmurne i deszczowe. Centrum Europy z temperaturą na poziomie od dziewięciu stopni w Mińsku do dwudziestu nawet w Bukareszcie. I tutaj zdecydowanie więcej słońca. Wiedeń, Budapeszt, Bukareszt. Bardziej słoneczne stolice. Najchłodniej będzie w Oslo i tam pomimo, bez, że nie będzie opadów, termometry wskażą pięć stopni. Dzisiejsze popołudnie niestety pochmurne i deszczowe, bez parasola niestety się nie obędzie w każdym zakątku naszego kraju. Termometry wskażą od jedenastu stopni na Suwalszczyźnie do nawet siedemnastu stopni w Krakowie. Czyli pomimo tego deszczu nadal dosyć, a nawet powiedziałabym, jak na tą porę roku, bardzo ciepło. Ale niestety te dwie strzałki określają siłę wiatru. Dzisiaj wiatr jest silny w porywach do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę, a na samym wybrzeżu nawet do stu kilometrów na godzinę. Co oznacza jedno, w, po- w połączeniu ten wiatr z wilgocią sprawi, że temperatura odczuwalna będzie niższa niż ta, którą wskażą nam termometry. Zbliżająca się noc będzie podzielona na południu pogodna, gdzie niegdzie możliwe lokalne rozpogodzenia to przynajmniej prawie bezchmurnego nieba. Więcej chmur i deszczu na północy kraju. Pojawią się również mgły i zamglenia, a te na ścianie zachodniej, w Szczecinie, w Gorzowie Wielkopolskim oraz w Zielonej Górze. Temperatura Od jednego stopnia w Zakopanem do siedmiu stopni na Suwalszczyźnie, dziewięciu stopni w Białymstoku oraz Kołobrzegu i dziesięciu stopni w Trójmieście. Wiatr będzie wiał z kierunków zachodnich, z zachodu i z południowego zachodu, umiarkowany. Warunki na drogach nocą będą utrudnione przez deszcze i mgły. Widzialność będzie ograniczona, a jezdnia może okazać się śliska, dlatego warto zachować tą szczególną ostrożność. A jutro? Jutro zdecydowanie więcej pogodnego nieba i przeważnie bez opadów deszczu. Przelotnie popada tylko w rejonie Kołobrzegu oraz na Suwalszczyźnie, na pozostałym obszarze sucho, ale na południu przede wszystkim też dość pogodnie. Na termometrach zobaczymy od ośmiu stopni na Suwalszczyźnie do trzynastu stopni w Rzeszowie, Krakowie, Katowicach, Opolu oraz we Wrocławiu. Silniejszy wiatr pojawi się na wschodzie kraju w porywach do pięćdziesięciu do siedemdziesięciu kilometrów na godzinę. Na ten moment ode mnie to już wszystko. Do zobaczenia.